H T C Desire osiemset szesnaście to smartfon z bardzo dużym ekranem. Oferuje funkcjonalność zbliżoną do H T C One M osiem, ale w bardziej budżetowej opcji. Doskonale nadaje się do oglądania wideo, przeglądania stron internetowych, wygodnego korzystania z gier i aplikacji. Zapewnia szybką transmisję danych w sieci L T E cztery G. Zbudowany jest z wysokiej jakości tworzywa, wygodnie trzyma się go w dłoni dzięki niewielkiej grubości siedem i dziewięć dziesiątych milimetra oraz rozsądnej wadze sto sześćdziesiąt pięć gramów. Na lewej krawędzi znajdują się przyciski sterowania głośnością oraz blokada ekranu. Na dole jest złącze micro U S B, a pod klapką z prawej strony umieszczono gniazdo nano SIM i micro S D. Wyświetlacz H T C Desire osiemset szesnaście wykonano w technologii Super L C D dwa. Ma rozdzielczość siedemset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli i przekątną pięć i pół cala. Obraz jest jasny, ładny kolorystycznie i nasycony, a kąty widzenia bardzo dobre. Dzięki czujnikowi światła H T C może dobierać optymalne do warunków podświetlenie ekranu. Moc potrzebną do uruchamiania gier i wielu aplikacji równocześnie zapewnia czterordzeniowy procesor taktowany zegarem jeden i sześć gigaherca oraz solidne półtora gigabajta pamięci RAM. Na aplikację mamy osiem gigabajtów, które rozbudujemy nawet o sto dwadzieścia osiem gigabajtów używając karty microSD. Umieszczenie głośników stereo na froncie zapewnia optymalne brzmienie, a gdy korzystamy ze słuchawek, jakość dźwięku zapewniają wbudowany wzmacniacz oraz system Boom Sound. Aparat fotograficzny z matrycą trzynaście megapikseli w trudnych warunkach oświetleniowych wesprzemy diodą doświetlającą. Możemy wykonywać zdjęcia H D R, panoramiczne i ze stabilizacją obrazu, a liczne ręczne ustawienia oraz wybór filtrów pomagają osiągnąć wymarzony artystyczny efekt. Wideo rejestrowane jest w rozdzielczości Full H D. Również przednia kamera wyróżnia się, oferując matrycę pięć megapikseli. Desire osiemset szesnaście działa pod kontrolą Androida w wersji cztery cztery dwa KitKat z funkcjonalną i bardzo czytelną firmową nakładką H T C Sense sześć zero. System wyróżnia widget BlinkFeed, który zapewnia wygodny dostęp do treści z wybranych przez nas serwisów i portali społecznościowych. H T C wyróżnia też specjalny tryb samochodowy. Wśród zainstalowanych aplikacji znajdziemy między innymi Polaris Office do tworzenia i edycji dokumentów. Możliwości smartfona rozszerzymy, instalując nową wersję aplikacji mybox, pozwalającą przez trzydzieści dni za darmo testować hitowe aplikacje, a następnie korzystać z nich w atrakcyjnym abonamencie. Świetne brzmienie smartfona sprawdzimy teraz również dzięki nowości w mybox, serwisowi Wimp, który w ramach abonamentu daje nam nieograniczony dostęp do dwudziestu pięciu milionów utworów.
I push it down, push it down.
Ponadto dzięki T V P Stream na ekranie naszego H T C obejrzymy za darmo i na żywo mecze z Mistrzostw Brazylii. Jeśli skorzystamy przy tym z nowych taryf Jump lub sieci Wi-Fi, nie zapłacimy również nic za transfer. H T C Desire osiemset szesnaście to bardzo dobrze wykonany smartfon, który dzięki ogromnemu ekranowi szczególnie sprawdza się we wszelkich zastosowaniach multimedialnych oraz podczas przeglądania stron W W W. Na uwagę zasługuje również bardzo dobry aparat fotograficzny z wieloma funkcjami. Jeśli szukamy dużego smartfona, ale nie możemy sobie pozwolić na sprzęt ze ścisłej czołówki, osiemset szesnaście może okazać się doskonałą alternatywą.